Bum, bum, bum. Jeśli chcesz, to mów. Jeśli chcesz, to idź. Tylko szepnij mi kilka czułych słów. Bum, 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 bum. Hał, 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 hał. Bum, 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 bum. Jeśli chcesz, to mów. Jeśli chcesz, to idź. Tylko szepnij mi kilka czułych słów. Bum, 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 bum.
Jest to dwunasta edycja e, i druga edycja, która obejmuje praktycznie całe Sudety, a więc mamy kilka imprez w Karkonoszach, e, imprezy również w Masywie Śnieżnika i w Lądku Zdroju, czyli w Górach Złotych. Śnieżka jest miejscem magicznym, to pierwsza rzecz. Po drugie, są tu niezwykle życzliwi gospodarze. A po trzecie, mam osobisty sentyment do tego miejsca. Jeżdżę po Karkonoszach od kilkudziesięciu lat i w momencie, kiedy zobaczyłem tą salę, w którymś momencie stwierdziłem, że fajnie byłoby tutaj zrobić taki nocny maraton filmowy w gronie no, entuzjastów akurat filmu górskiego.
To jest właściwie jakby wstęp do, do, właściwego, do, do właściwego przeglądu. I dla mnie to jest piękna sprawa, że tu tak wysoko na Śnieżce tyle młodzieży, tyle ludzi chciało, chciało wejść i chwała Zbyszkowi Piotrowiczowi, który od wielu lat monitoruje, który rozszerza, który, który po prostu całą tą konwencję roz, pro, programu roz, rozszerza i przez to po prostu jest to, daje nie tylko wielu młodym ludziom okazję pokazania wielu wartości, wartościowej pozycji ze świata filmu górskiego, ale też okazję integracji, okazję, okazję spotkania, okazja, okazję prze, prze, wspaniałej zabawy, która tu, tu, którą tutaj mamy na Śnieżce.
To dzisiejsze spotkanie będzie, jest możliwe po pierwsze właśnie dzięki ogromnej gościnności Agaty i Piotra Krzaczkowskich, gospodarzy tego, ogromne brawa.
Mam nadzieję, że w tej chwili można powiedzieć, że już jest wpisana w kalendarz imprez cyklicznych i będziemy ją gościć naprawdę co roku w podobnym czasie we wrześniu. Będziemy mogli zapraszać na przegląd filmów górskich. Uważam, że idea jest bardzo fajna, rozciągnięcie tego na Karkonosze i będziemy chcieli to pielęgnować i podtrzymywać na pewno.
I będą dwa filmy polskie. Jeden z nich to jest właściwie taki montaż zdjęć i fragmentów filmu pod tytułem Blue. Chodzi o Fontainebleau oczywiście. I film o e, e, egzystencjalnym kryzysie czterdziestolatka pod tytułem Nie ma to tamto, czterdziestolatka wspinającego się, który, który stwierdza, że nie ma to tamto, po prostu trzeba się wspinać.
Ten trening jest tak żmudny, jak orka na tej ziemi. Same kamienie. To było akurat jakieś gówno. Czterdziestka, tak, tak. To piękny wiek. Jedni mają menopauzę, <laughs> inni załamanie nerwowe. A ja mam spręża do treningu. Nie ma to tamto, żeby w tym wieku utrzymać się w dobrej formie, trzeba się poświęcić. Trzeba ładować do bólu. Czterdziestka, tak, tak. To piękny wiek. Nie można już znaleźć kumpla do treningu, bo temu urósł brzuch, tego baba nie puści, ten już tylko na szlaki chodzi, a tamten zwyczajnie do roboty musi. Mi wystarczy małpa i kawałek sznura. No i dobre chęci. W ramach treningu wytrzymałościowego, w ramach treningu wytrzymałościowego, w ramach treningu <laughs> wytrzymałościowego, tym oto młotkiem i tym oto kilowkiem w tej oto skale wykułem taką dziurę po to, żeby mieć moc, power, yy, czekaj, co tam jeszcze, psychę do roboty, po to, żeby mieć moc, wytrzymałość i wolę walki! Wolę walki! Wolę walki! A przy okazji wodę za frajer! Muszę uważać, bo mam pourywane to i tamto w nodze i mi ucieka na boki. dwa i pół centymetra.
A nie jest czerwony, aż się obcy nie pokaże. Tak zwany gębojad, co wyżera wszystko co zbędne. Potem przychodzi frezojad, co odszmelcowuje cały teren pod przyszłe wiertanie. Następnie się wierci na odpowiednią głębokość, a potem jak przy stanowisku Zabałakowa przeciągamy nowego repa, szpanujemy i na koniec spitujemy takim wkrętem.
W tym roku pokażemy trzy grupy filmów. Po pierwsze filmy nadesłane na konkurs yy, i są to filmy różnego rodzaju, profesjonalne, amatorskie, różne. Druga grupa filmów to jest, yy, to są filmy z festiwalu w Kendal, festiwal, z którym jesteśmy zaprzyjaźnieni.
w Anglii i te filmy to jest no, absolutna czołówka światowa. Tam na tym festiwalu pojawia się to, co jest najnowsze na świecie. Dzięki temu, że współpracujemy, będzie to również można obejrzeć w Lądku. Zresztą organizator tego festiwalu John Porter przyjedzie do Lądka ze swoim występem. I trzecia grupa filmów to są archiwalia. Dzięki współpracy z kanałem telewizyjnym Kino Polska mamy dość sporą porcję niezwykle ciekawych filmów archiwalnych, a taką zupełną perełką jest film z trzydziestego drugiego roku, niemy film pod tytułem Biały Ślad, do którego scenariusz jeszcze pisał Rafał Malczewski, syn Jacka Malczewskiego, wielkiego malarza, a scenariusz, reżyserię e, robił Adam e, Krzeptowski, zresztą występował również w głównej roli w tym filmie. Perełka moim zdaniem absolutna, ponieważ dokumentów filmowych z tamtych czasów zachowało się niewiele. Ten film dostałem właśnie przez Kendal, a z kolei w, na festiwalu w Kendal pojawił się dzięki uprzejmości Museo Nazionale della Montagna, tak to się nazywa w Turynie, które chyba jest jedynym muzeum na świecie, które ma naprawdę przebogatą filmotekę również tych archiwalnych filmów. Mogliśmy się wspólnie tutaj bawić przy zabawnym filmie rysunkowym z lat trzydziestych w takiej disneyowskiej konwencji.